Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy trollować moją dziewczynę aż w trójkę, bo jestem z moją młodszą siostrą, z moim młodszym bratem. Siema ekipa.
Hejo!
Yo, dzisiaj zobaczcie, gdzieś tam, o patrzcie, tutaj, schowajcie się, schowajcie, bo
Cześć!
O, widać!
nas będzie widać, dobra, tam jest Natalka, zobaczcie widzowie, to jest moja dziewczyna i będziemy ją dzisiaj trollować w Minecrafcie, zmieniając się w różne moby. Ona kompletnie, ale to kompletnie nie ogarnia Minecrafta, ja jej stworzyłem taki jej tutaj świat, gdzie specjalnie wyłączyłem jej czat, więc ona nawet nie zobaczy, że to my, dosłownie, a my jak zresztą zamienimy się w jakąś postać, pokaż Werka, zamień się w kogoś, to kompletnie znika nick, zobaczcie, nie ma niku, dosłownie
Yy, dobra, uwaga.
O,
nic, nie wiadomo kto to jest i my dzisiaj właśnie tak w trójkę będziemy trollować moją dziewczynę i zobaczymy, jak ona będzie reagować. Ona, widzowie, kompletnie nie ogarnia Minecrafta, więc jest też szansa, że na niektóre moby w ogóle nie zareaguje i nic nie powie, ale dlatego to będzie o wiele lepsze, bo ona kompletnie się tego, widzowie, nie spodziewa. Subskrybujcie, łapkujcie, a my się może na początek zamieńmy, no nie w villagera, może w coś takiego bardziej, mm, mm, mm.
Może, może w kotki.
O, mogą być w sumie kotki, no.
o, dobra, ja chcę być tym takim brązowym.
Eee, dobra, to ja będę tak, nie, ten już jest, dobra.
A ja nie, nie, ja będę takim rudym.
Dobra, okej, to ja wezmę tego czarnego, dobra, super! Jesteśmy w trzech kotkami, dobra, chodźcie, spróbujemy, spróbujemy, czekajcie, ona jest tam, okej, dobra. Chodźcie i...
Pamiętajcie, nie możemy iść tak wszyscy w jednym miejscu, żeby ten, żeby to nie było takie podejrzane.
Tak, ty, Werka, nie, idziemy wszyscy w trójkę i na, weź ktoś tabliczkę, weź ktoś tabliczkę i ja po
Już mam, już mam.
Dobra.
prostu, jedna osoba będzie pisać na tabliczce, dobra?
To weź.
Dobra, ko kozacko i dobra, chodźcie, chodźcie, spróbujemy strollować, chodźcie za mną, dobra, okej, idziemy jako trzy kotki, dobra, okej, chodźcie, podejdziemy do niej, dobra.
Dobra.
Czekajcie, czy ona nas w ogóle zauważy, dobra, to jest właśnie ryzyko, że ona w ogóle nie szczai, a nie, dobra, chyba patrzy, czekaj.
O Jezu, kotki, cześć!
Słyszy, dobra, czekajcie.
Ale trzy naraz?
Dobra, dam jej diament, dam jej diament, dobra.
O, o, co to jest?
Daj, daj.
Ej, dobra, ona nie ogarnia.
Skąd wy macie diamenty?
Ej, wie co to są diamenty, dobra! Szymek, pora na ujawnienie!
Piszę jakąś tabliczkę.
Napisz tabliczkę, tak jest! Napisz coś!
Ej, o, co, co to jest?
Siema albo coś. Ej, dobra, nie wiem, czy ona będzie wiedziała, z której strony to się pokaże, nawet nie wiem.
Co to jest za tabliczka?
O, ja dam jej kwiata, bo ona sadzi kwiaty.
O, dobra.
Nie podoba mi się ten kwiatek. Dlaczego? No ej!
Ej, dobra, ale nie ogarnia, kwiatki jej się nie podobają, dobra.
No, co, co, co wy robicie?
Szymek! Pokaż jej
Co mam robić, co mam robić?
To są moje kwiatki, no dajcie
prawdziwy kwiatek, dobra.
Eee,
spokój.
Weźmy grzyby, grzyby zasadźmy, patrz.
eee.
Grzyby! A nie, nie działają mi grzyby!
Grzyby?
Nie działają mi grzyby!
Nie, bo to tylko w netherze można.
Poczekaj, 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 te duże, o, to byle jakie kwiatki zasadzajcie, te są lepsze, pyk, to są lepsze kwiatki.
Ej!
Tak, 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 piszcie te, piszcie te.
No nie, bez tego!
Ej, ona nie chce tych...
Nie, nie taką miałam wizję, ej!
Natalii się nie podoba.
Ej, ona nie chce tych, ona nie chce tych kwiatków.
Co wy robicie?
Ej, jej się to nie
Ej, to,
Ja uwielbiam te
podoba.
Ja...
kwiatki.
bo dobra, może idźmy stąd i się zamienię w coś innego już.
Ej, ty drzewo, ty drzewo pokazałeś, co ty?
Co to jest?
<laughs>
Co?
Weźcie, idźcie sobie.
<laughs>
Sio!
Ty, ty, dobra, ej, ej, ona mnie wygania, ona mnie chce
Psik! Psik!
No to idźmy,
uderzyć.
Chodźcie do jakiegoś domku, chodźcie
idźmy.
Ty
Dobra,
do jakiegoś domku.
też, idź sobie.
dobra, dobra, chodźcie, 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 dobra, chodź do
Już.
Uciekajmy.
Co to jest?
domku, do domku, do domku, szybko.
Szybko.
Dobra, zamknij. Dobra, okej.
Że...
Dobra, poszła, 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 dobra.
To jest...
Dobra, ja muszę ją wyciszyć na chwilę, dobra, okej, pyk. Dobra, spoko. Jest git, zamieniamy się w coś innego, ona widzowie nie ogarnia kompletnie, nie? <laughs> Co ty dajesz, pandę?
Od razu!
Panda!
Ja pająk!
Musimy być tymi samymi postaciami, słuchajcie, tymi samymi postaciami, bo inaczej ona nawet się nie zorientuje, że to jest jakieś, wiecie, że to jest coś nie, nie, niespotykanego, bo ona pomyśli, że w Minecrafcie dosłownie tutaj mogła być panda. Dawajcie w pandy, no, dawajcie w pandy.
To pandy, dobra.
Panda, dobra.
O, pandę to...
Pandy.
<laughs> Ja nie mogę, nie pandę. Dobra.
Ej, to ja może pójdę tak od razu.
Nie, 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 twój nick widać, zamieniaj się!
Ja pójdę w tej wściekłej pandzie,
A!
Dobra, dobra, o!
zobaczcie.
Chodźcie, bo tu nie ma miejsca.
Dobra, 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 dawaj, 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 dawaj. Idziemy szukać. O, to tutaj jest, patrz, od razu jest. Dobra, dawajcie tymi pandami. Dawajcie tymi <laughs> pandami, nie? Grupa pand! Let's go! E...
O, co? Pa pandy?
Wie, dobra, już myślałem, że pomyślisz, że to jest normalne.
Ej, ale to niedźwiedzie. Nie, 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 nie.
E, czekaj, ona, ona powiedziała niedźwiedź? Czy mi się to przesłyszało, nie?
No, tak, tak.
Dobra, musimy zwrócić jej uwagę, patrzcie, ja, ja podlecę pandą, poczekajcie, ja podlecę pandą, czekajcie.
Ej, bo serio się boję. Nic dla was nie mam.
Czekaj, dobra, dobra, patrz, patrz na to.
No ej!
Czekaj, będę latającą pandą.
Latająca panda!
Macie troszkę bambusa.
Zauważy mnie? Zauważy mnie jako latająca panda, myślicie, czy nie? Czekaj, patrz, patrz, bambusy!
No.
Polećmy wszyscy, polećmy wszyscy.
Do, dawaj, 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 latajmy, latajmy po prostu, latajmy, no. Dawajcie, latamy. Ej, widzi nas? Widzi!
Latające pandy, serio?
Tak, widzi, dobra, widzi.
Nie, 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 ja stąd idę.
Nie, ja nie.
Dobra, to <laughs> lądujemy.
To,
Ej.
Zmieńmy.
to, co się tutaj dzieje, nie, to nie jest normalne.
Ej, dobra, poszła,
Sorry.
Ej, a nie możemy zmieniać tutaj, musimy się odsunąć.
poszła, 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 poszła. Tak, musimy się pójść dalej. Dobra, chodźcie, chodźcie, chodźcie wyżej gdzieś, chodźcie tam, chodźcie tam, chodźcie może troszkę dalej, dobra.
Dobra.
Chodźcie, pójdziemy tutaj do góry. Tylko poczekajcie, teraz trzeba zrobić jakąś lepszą akcję, bo już same zamienienie w jedno to już nie ma sensu. Słuchajcie, musimy, musimy zrobić coś lepszego.
No tak.
Niech jedna osoba, na przykład, dobra, ja będę tą osobą, ty, Szymek, z Werką schowajcie się e, w domku, a ja przyprowadzę Natalkę do was. Ja po prostu was przyprowadzę.
Dobra, czym mamy być? Czym mamy być?
Ale jako...
Mm.
O, może liski.
Możecie być liskami, dobra, okej. Dobra, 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 ja też będę liskiem i ja powiem, że musicie, prze- że ona musi przekonać moich rodziców na to, żebym wyszedł na dwór. E, czekajcie,
Dobra.
Dobra.
e, tylko muszę wziąć jakiś... Dobra, w sumie to jest okej. Dobra, idę, idę, tylko muszę wziąć tabliczkę, muszę wziąć tabliczkę.
Poczekaj, my będziemy w tym domku.
To będziemy, Dawid, tutaj, w tym domku, w tym domku, tu do góry.
Dobra, okej. Dobra, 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 okej. E, a bo nie, chodźcie w jakieś niżej, bo ja nie wiem, czy ona wejdzie tak wysoko. Czekaj, bo tutaj nie ma nigdzie takich tych, takiego wejścia, dobra. We, stójcie tutaj nawet, stójcie tutaj, ja tutaj zaraz przyjdę.
Dobra.
Dobra, czekajcie, podejdę, okej, dobra, strzelam ciosa, pyk, okej, ma.
Ej, co to było?
To ja, to ja, to ja, lis, dobra.
Lisek.
Siemka, e, mam sprawę, mam sprawę.
A to co? Siemka, siemka.
Dobra, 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 okej.
No, jaką sprawę?
E, przekonasz moich rodziców, żeby mnie puścili na dwór? Dobra, okej, dwór, dobra, okej, dobra, napisałem, pyk, jest, o, czytaj, czytaj.
Przekonasz moich rodziców, żeby mnie puścili na dwór. A gdzie masz rodziców?
Eee, no zaraz ci pokażę, eee, pójdź, napiszę tak, pójdź za mną. <laughs> Przez błąd ortograficzny na pewno się wkurzy.
No dobra.
Nie wku... co?
To dawaj, zaprowadź mnie.
Nie wkurzyła się na błąd ortograficzny, czekajcie. Dobrze to napisałem? Dobra, dobrze to napisałem, może tak.
Może tak. <laughs> Że tak zauważy.
Mm, mm, no nie, nie do końca, ale to się myślę jeszcze nauczysz.
<laughs> Dobra! Chodź, chodź za mną. Dobra, idę do was, idę do was. B- bądźcie przygotowani.
Dobra.
No dobrze, to zaprowadź mnie.
Bądźcie przy... O, co tam zrobiliście? Nora lisków, dobra, super.
Czekamy tutaj.
Dobra, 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 idziemy, idziemy. Dobra, jest nora lisków. Okej. Dobra, i teraz tak.
Nora lisków, o.
E, czekajcie.
O.
E, jak my to...
Macie tutaj fajnie. E, no to tak, dzień
Jak my teraz mamy to napisać w trzech?
Eee!
dobry, mamo i tato Liska. E, bo Lisek chciałby wyjść na dwór, pobawić się z kolegami, można?
Na dwór. Dobra, napisałem.
Nie?
E.
Czemu nie? Ale to ze mną pozbiera kwiatki.
Dobra, patrzcie, ja wysadzę im tą całą norę. Ej, dobra, wysadzę wam tą całą norę, tylko...
Nie, nie wywadzaj naszej nory.
Wysadzę wam tą całą norę!
Ale...
Wysadzę, czekaj, czy ona wie, co to jest w ogóle T N T?
Co, co to jest za ti- Ej, ej, co to, co to jest?
Ona wie, ona wie, ona wie, dobra, chyba nie wie.
A, ucieczka!
Dobra, wysadzam, no wysadzam tą norę! Dobra, dobra, dobra.
No ej, a wiesz, że my to budowaliśmy?
Co to za rodzina?
<laughs> Ej, sorry!
Ja nie mogę.
Ej, dobra.
Co ty robisz?
Ej, dobra, ona już nie zagra w Minecrafta nigdy więcej, nie? Przecież kto normalnie widział trójkę listów, która coś wysadza? Dobra, poczekajcie, cofnijmy się, cofnijmy się. Teraz musimy ją przestraszyć, musimy odpalić coś strasznego, chodźcie.
O.
Dobra, to może jakieś te potwory.
Tak, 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 odpalimy potwory, chodźcie za mną, chodźcie tutaj do mnie wyżej, chodźcie, chodźcie, chodźcie. E, poczekajcie, poczekajcie.
Idziemy, idziemy, idziemy.
E, trzeba znaleźć jakiegoś strasznego potwora, tylko poczekajcie, który?
To jest straszne. Eee...
E, który, który, który mówisz? Czekaj, bo ja tutaj...
Może Ender Dragon?
Nie, to na końcu! Jaki Ender Dragon, tak od razu, człowieku? Dobra, poczekajcie, e, może weźmy... Może weźmy, poczekaj, e...
Pająki są straszne.
Villagerów weźmy!
Magma!
Villagerów weźmy! A ja mam lepszy pomysł, ja sobie zmienię głos i ja do niej coś powiem! Ej, dobra,
Ale
O, dobra.
to jest dobre.
villagerzy nie są straszni.
Ale weźcie villagerów, weźcie villagerów.
O, wezmę tego bez oka.
Tylko musicie mi powiedzieć, czy mam dobry głos, dobra, bo...
Bo, bo inaczej będzie wstyd.
No.
Dobra.
Poczekajcie.
O, tak, tak, tak.
Nie, może taki, co? Halo?
O, albo taki.
Halo? <laughs>
Tak, jest, idea jest idealny.
Halo?
Dobra, spoko, co? Dobra, Vera, dawaj villagera, dobra, okej, chodźcie za mną, dobra, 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 okej. Ona stoi tam pod drzewem dalej, dobra, ja się odciszę. Na razie jeszcze z wami gadam, czekajcie, podejdziemy, podejdziemy i ja po prostu wy... Nie wiem, jaki jest plan, dobra, nie wiem, jaki jest plan. Coś ogarniemy w trakcie.
Dobra, po prostu ten.
Dobra, chodźcie, chodźcie, chodźcie po prostu, dobra, okej, podejdziemy, na razie nic nie będziemy mówić. Dobra, a słyszycie mnie tym głosem, tak? Tym specjalnym?
Tak, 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 tak.
Tak, tak.
Dobra, okej, okej. Ja uderzę, dobra.
Ej, o co chodzi?
Dobra, okej. Halo!
E, dzień, dzień dobry. Dzień dobry.
Halo! Jestem villagerem! Halo!
E, dzień dobry.
Halo!
E, czy czegoś wam potrzeba?
Tak, yy, zamieszkałem w naszej wiosce! Potrzebujemy opłaty za mieszkanie w naszej wiosce!
Opłaty? Ale ja tutaj jestem tylko przypadkiem.
Tak, to jest nasza wioska! Ej, koleżanko!
No, przy-
To jest nasza wioska, rozumiesz? To są moi bracia, oni są potężni, mogą cię zniszczyć jednym ciosem!
Powiedz, że tysiąc diamentów.
ale dlaczego od razu tak agresywnie? No ja tutaj tylko zbieram kwiatki.
Yy, yy, słuchaj, mój sojusznik mi podpowiada do ucha, że tysiąc diamentów to jest cena w naszej wiosce mieszkania, nie?
Nie.
E, no jak nie? No tak jest, on tak mówi, ten tutaj, o te, ten na lewo, spójrz w oczy i mu to powiedz. To on tak mówi, tysiąc diamentów trzeba zapłacić, żeby tutaj mieszkać w tej wiosce, no.
Powiedz, że, powiedz, że jak mnie zdenerwuje, to tysiąc
B, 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 b.
Mam jeden.
pięćset.
E, e, I właśnie, jak zdenerwujesz tego tutaj, to tysiąc pięćset będzie diamentów, a nie jeden, no.
Ja mam gotowe widły w gotowości.
Ale skąd ja to mam wziąć?
I zobacz, jakie on ma widły, on cię normalnie tutaj zaraz y, rozwali, jak nie dasz tych diaksów, nie? Dobra, słuchaj.
Ale skąd ja mam wziąć diamenty?
Słuchaj, no to element jest taki teraz naszej tutaj współpracy, nie? Dajesz mi ten jeden diamencik i... O, poczekaj, bo tutaj Zbigniew coś pisze. O, zobacz jego wiadomość, on się chyba zdenerwował, zobacz tutaj.
A, dawaj hajs. Bardzo nieładnie. Który to jest Zbigniew?
E, no ten tutaj w okularach, on jest mądry i w ogóle jest kozakiem, nie? To jest mój ulubiony villager. <laughs>
Dobrze, to e, panie Zbigniewie, ja naprawdę nie mam żadnych diamentów, oprócz tego jednego, a nawet nie potrafię go panu dać.
E, dobra, spokojnie, słuchaj, zrobimy tak. Dajesz tego jednego diamenta, nie? Jesteśmy kwita, ale idziesz do jaskini, tam, tam, gdzie tam widzisz i zarabiasz nowe diamenty, jasne? Kapujesz?
No, średnio, miałam inny plan.
Eee, ale na swoje plany nie interere, to jest nasza wioska, czaisz? To jest nasze, nie? Dobra, dawaj tego diaksa i do kopalni zarabiasz diamenty! Dla nas, dla villagerów, kingów tej wioski.
Ale, ale ja naprawdę nie umiem wam go dać, to jest mój jedyny diament.
E, napiszę podpowiedź.
Aha, a dobra, e, panowie, chyba ja rozumiem, o co chodzi. To jest taki noob, że ona nawet nie wie, jak wyrzucić ten diament, nie? Kliknij sobie
A, może.
No tak trochę,
po prostu Q na klawiaturze, Q, jak y, QWERTY. O, no i rewelacja, i są pieniądze, i
O!
Bogaci!
dziękuję, jest biznes, no. Dobra, to teraz tak, idziesz za mną, ja ci pokażę, gdzie jest ta jaskinia i tam po prostu musisz sobie trochę pochodzić i poszukać diamentów, nie? O, e, a...
ale ja nawet nie mam nic, żeby kopać.
E.
Rękami przecież nie będę kopać.
No ja ci zaraz wszystko dam, nie przejmuj się. Trzymaj tutaj kilofa, tutaj taki fajny diamentowy, ale odwróć, ja jestem tutaj, nie tam. Kogo ty słuchasz? Ja jestem tutaj, o, ten co skacze, o, no. Ty...
Ale wszystkie skaczą.
Obczaj sytuację, ja jestem tutaj, powinnaś mnie rozpoznać, no. Dobra, trzymaj, to ja do ciebie mówię, ten tutaj, ten bez niczego, no, to ja, to ja jestem ten kozak.
Okej.
Dobra, e, ty masz kilof teraz, dobra, spoko, to teraz ja ci daję w tej sytuacji jeszcze tako coś jak taka pochodnia, żeby ci tam ciemno nie było. I trzymaj trochę chleba, nie? Żeby ci też tam ten, no. Tylko poczekaj, bo tutaj... Wszyscy nam się zalęgły! Dobra. Ryszard, musisz coś z tym zrobić, bo tak się...
Co ty robisz?
Tak się żyć nie da, Ryszard! Dobra, słuchaj. Ech, poczekaj. Eee, gdzie to jest jakaś jaskinia? Ryszard, masz jakiś pomysł?
Eee, mam.
<laughs>
Czy możemy może jakoś, nie wiem, przełożyć te kopanie diamentów?
Co? E... Co? Przełożysz? Nie ma takiej opcji! Trzeba kopać diament, bo to jest najlepsza waluta na świecie. E, poczekaj. E, ja już tutaj moi wspólnicy ci szykują jaskinię, ale poczekaj, bo <laughs> ciężko im idzie.
Ale tam jest ciemno.
E, dobra, słuchaj, my do ciebie przyjdziemy za minutę i coś wymyślimy. Dobra, pójdź do tego domku albo tam zajmij się sobą. <laughs>
Dobrze.
Dobra.
<laughs> Nie wiem, czy to wyszło. <laughs> Czy ona w ogóle w to uwierzy?
Nareszcie, ja już nie może, nie mogłam już słuchać tego głosu.
Czemu on jest genialny? Ej, dobra, bo...
Strasznie boli mnie już głowa od tego, ale to było śmieszne bardzo.
Ej, dobra, słuchajcie, teraz musimy się... Teraz, czekajcie, ja się muszę zamienić w innego villagera yy, i przyjdzie po prostu inny villager. Yy, czekajcie. O, przyjdzie zombie villager, albo nie.
A mogę być obok tego zombie tym?
Możesz być, możesz być, to będzie na... O, to będzie taki pojazd. Nie, to ty bądź! Szymek, też się zamień w to, też się w to zamień, a ja będę po prostu innym villagerem i ja jej powiem, żeby kopała gdzieś indziej. E...
E, jak to się nazywa?
E, e, Hok?
<laughs> Wera pomocy.
Moglin!
O, dobra, mam.
O, dobra, jest super.
O!
<laughs> Dobra. Czekajcie, chodźmy znaleźć jej jaskinię jakąś, żeby mogła gdzieś kopać. E, tutaj, tutaj wejdzie, patrz co tu jest, nie? Patrzcie to!
O tak. O nie, ja bym się trochę bała.
Tak jest, dajemy ją tutaj. Dajemy ją tutaj, dobra. E, czekajcie, ja po nią pójdę, dobra, jesteście tutaj? Dobra, chodźcie, chodźcie za mną, chodźcie za mną. Ja muszę głos zmienić, czekaj.
Czekajcie, teraz dam
Taki bardziej, o.
Coś takiego, fajny głos?
Fajny, fajny, fajny.
Tak, ale tamten był lepszy, ale ten też może być.
Dobra, dobra, będę tak mówić, nie? Dobra, tylko musimy ją znaleźć, czekajcie, gdzie ona jest? Y, nie umiem znaleźć, poczekajcie. Y, y, gdzie?
Tutaj, tutaj, tutaj,
W którym miejscu? Y, gdzie? A tam, dobra, okej, dobra, okej.
tutaj.
<clears throat>
Co to?
Siemanko!
Ojej! A!
E, spokojnie, nie bój się, nie bój się, to są moi współpracownicy, nie? No, ogólnie słyszałem, że Zbigniew do ciebie podszedł i tam ci chciał sprzedać coś, że masz iść kopać jakieś diamenty, nie?
E, może.
Dobra, to słuchaj, zrobimy teraz tak, bo ja mam dla ciebie lepszy interes. Oni cię nie zabiją, jak ja im powiem, e, że mają cię zostawić, zobacz na to.
Mhm.
E, a, a dajcie się, świnie, to! Ej! Nie bijcie jej, nie bijcie jej, nie bijcie jej, nie bijcie jej, nie możecie jej bić!
Ej, ej, ej!
Rozumiecie to? No, no. Widzisz, oni się mnie słuchają, ja tu jestem królem, nie?
Tylko fajne masz te świnie, że cię nawet nie słuchają.
No, wiadomo, że fajne. I w ogóle, posłuchaj, teraz najważniejsza sprawa jest taka. Oni cię nie zaatakują, jak wydobędziesz trochę diamentów.
Mhm.
Tylko nie możesz tych diamentów dać tamtemu frajerowi Zbigniewowi, bo on jest beznadziejny, rozumiesz? Musisz mi dać wszystkie diamenty. No.
O, o, dobra.
Dobra, i teraz słuchaj, żeby ci się nic nie stało, to ja ci dam taki fajny equipment i jak ty sobie to założysz, jak to masz wszystko, to kliknij sobie po prostu prawy przycisk na, na myszce i sobie to możesz założyć, nie?
Oj.
O, no i, ale wszystko sobie, ale te spodnie sobie, te kaloty też sobie załóż, no! Wszystko sobie załóż, no, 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 jeszcze te, te i buty też sobie załóż, dobra, super, nie? I teraz, słuchaj mnie, idziesz za mną, znaczy za nami, ja cię zaprowadzę do kopalni, tam musisz wydobyć diament, jasne?
Mhm.
No.
Dobrze.
Chodź za nami, chodźcie świnie!
Ale możemy bez tych świnek?
Nie, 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 świnie są mi potrzebne. Chodźcie, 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 chodźcie. Szybko, świnie. Dobra, dobra. I się ich nie bój, bo one ci nic nie zrobią. To są dobre świnie. One tylko atakują tych.
No już raz mnie zaatakowały.
Ale bo to był przypadek, bo on się stresował, a tak to teraz nie atakuje normalnie, nie? Dobra, chodź, chodź, chodź.
No dobra.
Yy, tutaj, tutaj, jak sobie zejdziesz, nie? No to tutaj, tu jest fajna jaskinia, ja umiem latać, bo ja jestem kozakiem, nie? Ale ty nie umiesz pewnie, <laughs> hehe. Zejdź sobie tutaj.
Oj.
Albo dobra, poczekaj, ci ułatwię. O, dobra, można też tak, <laughs> hehe. Dobra, zejdź sobie tutaj, normalnie. Dawaj, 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 nie bój się, nie bój ta. Dobra, no i super. I tutaj sobie możesz stawiać pochodnie, to ci nie będzie ciemno, nie? Weź sobie pochodnie i sobie postaw gdzieś, o. Na prawy przycisk myszy. O, no i elegancko. No i słuchaj, idziesz do kopalni, niczego się nie bój, yy, Ja tutaj zrobię tak, że nie będzie potworów, dobra. No i teraz idź sobie do kopalni, a, a, a ten, i uważaj na potwory.
Ale ja chyba nie chcę. Ja nie, ja chyba nie chcę. Mogę zawrócić?
Ale słuchaj, musisz, ty musisz diamenty nam wydobyć. Dobra, leć na dół, a my zaraz do ciebie dam ten, y, przyjdź do nas z diamentami. No, na razie.
No, a ile, a ile diamentów?
Minimum dwa.
No dobra, postaram się, ale nie obiecuję.
No. No. Strzałeczka, ziom, nara.
Hej.
<laughs> Ja nie wiem, czy ona w ogóle w to
Dawid, wydasz nas zaraz, jaka strzałeczka, ziom!
No właśnie!
<laughs> No dobra, słuchajcie, teraz zamienimy się w pająki. Dobra, zamieniamy się w pająki, idziemy straszyć, idziemy straszyć. Dobra, dawajcie.
Dobra.
Spider, e, ja biorę te, te zwyczajne, dawajcie, zwyczajne pająki. Ty, ja nie mogę, nie, to jest grube. To już będzie ostatnie, co zrobimy. Chyba ostatnie, a smoka damy na kiedy indziej, to będą hardkorowe moby może, bo tutaj jest o wiele większy potencjał.
Dobra.
Fajne, o dobra, mam.
E, czekajcie, ono nawet tam, ono nawet nie kopie nic, co jest? Dobra, poczekajcie. E, muszę ustawić głos taki, żeby był jak pająk. E, czek...
Czekajcie, może damy sobie coś takiego, że bardziej tak będzie.
Halo, teraz?
To jest taki sam przecież.
Jest identyczny.
Okej, dobra.
To może damy takie.
O.
Jestem, jestem królem pająków.
Tak, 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 ten jest idealny.
Dobra, okej, idziemy. Dobra, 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 podejdźmy jeszcze troszkę, jeszcze.
Chodźmy.
Aha, jestem królem pająków.
O Jezu, hej.
Halo. Czy jest tutaj ktoś? Okej, widzę cię. Wyjdź lepiej stąd i z nami porozmawiaj, bo inaczej zjemy cię. Wyjdź.
Ale skąd ja mam wiedzieć, że nic mi nie zrobicie, jak wyjdę?
Spokojnie, nie bój się, ja ci mówię i nawet dam ci parę diamentów, nie bój się niczego.
O, dobra, dzięki.
E, posłuchaj, musisz zejść z nami niżej i właśnie, nie dostaniesz się, bo teraz jesteś w naszej sieci. To...
Ej, no halo!
Dobra, spokojnie, nic się nie stanie, jak będziesz się nas słuchać. My mamy taki mały problem. Bardzo, ale to bardzo boimy się ciemności, nie?
Mhm.
No i słuchaj, czy mogłabyś tak z, z swojej uprzejmości oczywiście do pajączków pójść tam do góry i wyłączyć te światło, bo nas razi w oczy?
Mhm. Ale jak ja mam to zrobić?
No nie wiem, no może to jakoś zabudować albo coś. Cokolwiek, damy ci materiały, a ty po prostu zabuduj, żebyśmy to nie mieli jasno, bo mnie zaraz tutaj, zaraz coś...
A.
O, zaraz coś!
Dobra, dobra, dobrze, dobrze.
Zrobię Zrobię, to ją nie zrobisz!
Dobrze.
Dobra.
Dobra, zrobię to.
A, dobra, trzymaj. <laughs> Dobrze mi, dobrze mi idzie. Znaczy co? E, <clears throat> no.
Cudownie.
E, I ten... Co zrobić?
Ona się zaraz skapnie.
Dobra, no to odsuńcie się, dobra?
<laughs> Co zrobić?
Trochę się serio boję.
Muszę się wyciszyć, bo nie dam rady. To nie ma szans, ona w to... Nie, dobra, widzowie, my kończymy ten film, my się zaraz spalimy. Ja muszę włączyć to nagrywanie, bo my się na pewno spalimy, no ona się zaraz zorientuje, nie! Napiszcie nam w komentarzu, jakimi następnymi po prostu postaciami mamy trollować, bo to... No my się zaraz spalimy, ja muszę to włączyć i wyjść z tego serwera.